Sie, siemaneczko, z tej strony ja i witam was w kolejnym filmie z serii Survival na osiedlu.
Siema! Survival.
To już będzie za dwadzieścia. Mój to będzie już mój dwudziesty film, więc naprawdę super. Przypominam, musicie zostawić pod tym filmem aż cztery lajki, więc szalejemy i dwadzieścia pięć wyświetleń. Więc jeżeli to jest dla was realne, to to zostawiajcie.
No a też dzisiaj idziemy po jeszcze jedną osobę. E, ale na razie będziemy musieli nagrać nawet może cztery filmy z tego na zapas, bo my mamy chyba...
Tak, bo ponieważ ja jadę w górę aż na równiusieńki tydzień, no i będzie mała dupcia pupcia.
A ja jedę na obóz, gdzie nawet chyba filmów nie będę nagrywać, więc trzeba nadrobić. Tu.
Akurat ja będę mógł nagrywać.
Ale nie będziesz nagrywał z tego. Cztery, cztery filmy na pewno musimy nagrać.
Tak, będą cztery filmy, więc naprawdę i kolejny film właśnie z takich będzie z dwudziestu pięciu filmów na kanale, więc teraz takiej serii będzie coraz więcej i mam nadzieję, że ta seria wkrótce zagości i będzie i Dobra, robimy, a w sumie, bo może, może się wyłączyć, no tak.
Nie rób cięcia.
Więc teraz musimy iść po Julka. No może ty do niego zadzwonisz, bo tak średnio mogę.
Tylko weź nie pokazuj numeru.
Tak, nie będziemy pokazywać numera, by nikt się do niego nie dobijał.
Numer do... Znaczy numery do telefonu możemy pokazać, ale nie...
Wiesz co, w sumie nie, bo może ktoś się tam do niego włamać, to tam wiesz.
Nie no pokażemy... No to...
Nie no, w sumie pokażemy, no. Chce mi się robić cięcie, chociaż no co, no. No nie robię, no bo może mi się skończyć film, a już jest taki, wiesz.
Nie no to weź... No to nagrać w dół, no to po prostu będziesz nagrywał w dół, ja do niego zadzwonię.
Hm.
Ale ty nie wchodzisz ze mną do klatki.
Okej, okej, bo tu nagrywam, mam pełny materiał. Ciekawe, co dzisiaj zrobi nasz szympanso gorylo Julek.
To pobiegniemy i zrobimy krótkie cięcie. Nie wyłączyj się.
Dobra, robisz cięcie?
Tak, cześć.
Okej. I wracam po cięciu, super. Mam nadzieję, że to się będzie ładnie nagrywać. Nikodem tradycyjnie za piłeczką biega. No zobaczcie ja. Ciekawe, czy wy to widzicie, nie? No coś tam widać, coś tam będzie widać. Survival na osiedlu. Zaraz pójdziemy po Julka. Tak, nie pokazujemy wam domofonu, bo no nie wiemy. A to jest blok siedemnastka, o. Taki piękny. No zaraz będziemy po prostu mieli kamerkę na mnie. To wszystko. Wejdziemy też do klatki, tam pokażę wam klatkę, ale nie do Julka, bo nie chcę mieć spupczonego materiału, więc robię cięcie.
Nie.
Dobra, nie robimy żadnych cięć. Chociaż w sumie lepiej zrobić cięcie, żeby Julek o tym wiedział.
Dobra, nagraj to sobie.
Mordy, zobaczcie, co mu się stało.
No bo cały czas tak trzymałam, widać to?
No niestety Julek nam dzień nie wyjdzie, więc jest G. Uf, dobrze, szczerze mówiąc, to się nie wyłączyło teraz. Ponieważ jeszcze będzie wcześniej maraton gry na P A M.
To nie pokazuj naszej szkoły.
No w sumie szkołę to mogę pokazać. S P pięć mogę się pochwalić, do jakiej szkoły chodzę. Chodź, wejdziemy na jej teren.
Nie no, ale weź przybliż po prostu, żeby było widać S P pięć. Widać S P pięć?
Czekaj, no nie, musimy wejść po prostu na teren szkoły, więc robimy cięcie i widzimy się na terenie szkoły.
Ja też.
Dobra, mordy.
Wejdź do
Ja przeskakuję i on też będzie to coś się nagrywał.
Eee, maneczko! Widzowie. No, ja też będę nagrywał. O nie, szkoda, że nie przychodzę.
Kurde.
Ej, to jest dziwne na odcinku, ale naprawdę.
Ale naprawdę widzicie, że coś tu robię?
Szkoda, że musisz to nagrać na odcinku, ale ja robię tylko jeden dzień przechodzę.
Okej. A kurde, aha. Ja to było na odcinku, nie?
Ej, poczekaj, tylko dobrze, że nie widziałeś tego, co robiłem.
Szczerze mówiąc, może i dobrze, widzowie.
Nagrywaj to jak... Nagraj to, jak przechodzę.
Dobra, zobaczcie. To jest Dimitri, czyli Niko. Dobra, teraz się pochwalę, do jakiej szkoły chodzę. No, co prawda to nie jest numer jeden, numer pięć. I ona jest olimpijczyków polskich.
Ja też chodzę do szkoły numer pięć, jakby ktoś nie wiedział, tu jest drugi operator, który się przyjdzie, to pokażę wam tak.
Ale ja pierwszy zacząłem nagrywać. Ale słuchajcie, widzowie, ja mam dla was taki mini konkursik o wygranie spotkania. Ten, kto...
Słuchajcie, ja też mam spotkanie, czekaj, to jest, to jest wspólne spotkanie o cze, dwudziestego pierwszego sierpnia, yy, cze, dolne,
Ale ja pierwszy mówię, u mnie. Mnie wtedy nie ma, nas wtedy nie ma nikogo. Ja powiem tak, to jest, to ja u mnie, to jest u mnie solowe, u ciebie solowe, sorry, oddal się. No oddal się ode mnie, cholera, u mnie solowe.
nie,
No dobrze. Drodzy widzowie, u mnie napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jakie byście chcieli kolejną grę na tym kanale. No i ten, taka gra, która mi się spodoba, to po prostu temu zadaję serduszko, ktoś daje serduszko, odpisuję mu w komentarzu gdzie i co, jak. I wtedy po prostu się widzimy na odcinku, więc teraz robimy, przenosimy kamerkę na Dimitri T V. Dobra, więc kamerzyści zbliżają się do siebie wielkimi kroczkami.
ja wiem, co ty powiedziałeś.
No co, <laughs> dawaj.
To, że nowa gierka na kanale, ja też ogłosiłem, żeby napisać że nową grę.
Ej, nie, no tak, właśnie, bo nie wiem, jaką gierkę na serio mam nową nagrywać.
No tak, bo, bo chcemy,
Jak ktoś napisze żadną, to ma serduszko, ale nie odpisuję mu w komentarzu, gdzie będzie to spotkanie.
bo po prostu chcemy wziąć jakąś nową grę, którą wy będziecie wolali, a nie taką, którą wam się nie spodoba.
No prawda, prawda.
No napiszcie. Może to być każdy typ, typ gry.
Dobra. Dobrze, ja się z wami dzisiaj będę żegnał. Taki krótki film, bo muszę jeszcze mieć baterię na rozmawianie, a nie za dużo jej mam, więc się już z wami żegnam. Pa, pa!
No i